Wiadomo, promocję sex workingu, nie? W Tajlandii, ale robią, nie? Podejrzewam, że już z pięciu wykopków to bilet wykupiło. Bo widziałem, że na wykopie to się tak cieszą, że mogli zobaczyć chłopa, yy, że ho, ho. <laughs>
Solution. O.
Yep.
Boże, tam coś już było? Nie, chyba nie, to była stopa, tak?
จะนอนนั่นแหละ งง
Kurwa, myślałem, że to on.
กูหนีเลย นะคะ
เวอร์ กูหนีนะคะ
Dobra. Są y, oprócz analnych i oralnych.
What you part What What you
Ej, coś było, że coś było, ale co było?
Co było?
party
Coś piszą, że było znowu.
Where your party? You want to talk to me? You
Where
Yeah.
take me go party.
O! O, kurwa.
Where party?
Where don't have don't have whiskey, don't have ev- everything. Where party? Only fan?
No, nie było nic.
My friend's back, but wait five minutes. Ej, czuję się okropnie, leży jakaś kurwa
Co?
No, not five minutes.
owca.
You pay more. One thousand, one thousand is okay.
One thousand, one thousand, it's okay?
Yeah.
Stary, w którą stronę ten content zmierza?
Why you no have party now?
Wiesz, nie, wiesz co, bo ja teraz tak sobie już...
You talk to me.
Ja...
You talk to me. You go with party, party, party. You go go in your room. No have
O, ta już niebezpiecznie trzyma nogi, nie? A, dobrze, że u mnie nie widać, bo trzyma w górze.
party.
Wiesz co sobie uświadomiłem?
No.
Okay.
Że siedzę kurwa w Tajlandii w hotelu, jakaś obca kobieta <laughs> leży w moim łóżku, a druga mówi buddy buddy i ubiera moje
If you don't have, we are we come back.
You want to party?
okulary, które ukradłem w klubie.
เอ อ If you don't have, I come back.
Ja nie wiem,
No, brzmi jak kurwa definicja stoczenia się Natan. <laughs> Ale w twojej głowie to na razie brzmi jak spełnienie marzeń, tak mam wrażenie.
podejdź do niej, zobacz jak są.
You can take it all.
Ona powie, że dobre. Good?
You like it?
Good.
Go go.
<laughs> Jim Beam good. Natan kropka Marcon Instagram, oznaczajcie Jim Beana.
กูถือไม่ทัน หมดเลย จ้ะ
Proszę o podwyżkę.
Aha, już wiem, stary.
Błagam.
Podejrzewam, że Jim Beam zerwie z tobą współpracę, nie? <clears throat>
Aha, ma bardzo ban bannable trochę.
มา เร็ว ๆบัก
เออช็อต feel กัน
Nie, no nie, przesadzasz.
ฮานี่ กูสิ สอดฟิวมึงแล้ว
แล้ว คือนางตีหิวมึงเบิ่งดิ เร็วๆ
Ona myśli, że to Chanel? Nie.
เนี่ยเนี่ย
If two minutes not come, I come back my room.
He come back, just wait.
Yeah, he will come back. He is gone.
Yeah.
No dobra, a co teraz robi yy, Meduza, który też był jakby królem tego irreal contentu?
Porsche.
I zobaczcie, ludzie mu wchodzą na psychę, nie na czat. Nie wiem, czy widzicie czat. Ludzie mu wypisują, czemu tylko tysiąc pięćset osób? tysiąc pięćset osób? Mało i mu wchodzą w psychikę i chłop tego nie wytrzyma. Ludzie, nie róbcie mu tego.
I zobaczcie, jak mu wchodzą na psychikę, nie? Że Ferrari ma trzydzieści cztery, a ty masz tysiąc. I teraz Meduza wkurwiony coś odpierdoli, nie? Jutro <laughs> będzie w Tajlandii robił baseny. <laughs> To jest właśnie to, nie? Że można czasem wpaść w taką, w takie koło i no zobaczymy, nie? Jak to się potoczy. Ale dobra, no Ferrari, ja wiem, kiedy jest konferencja, to już będzie musiał wracać. To mu dużo w tej Tajlandii nie zostało czasu.
Wyśpimy się i jutro poszalejemy. Cały dzień.
Być.
A tu już są zapowiadane szaleństwa u Meduzy.
Żebym sobie tak popatrzył, takie miejscóweczki.
Tibidabo.
Co to jest?
To wzgórze, z którego widać całą panoramę miasta.
O, to też bym tam poleciał.
A nie wiem, czy nie byliśmy już.
Na wzgórzu nie.
Na Tibidabo?
To jest, to jest tam, gdzie jest zamek?
Byliśmy na wzgórzu,
Na Montjuic? A, to nie, to nie to
byliśmy na wzgórzu.
Nie.
wzgórze.
My, my, my.
Na pewno bazar tutaj.
Ej, ale zamek? Tam jest?
To zamek Montjuic. To był, no i tam był jest taki kościół z takim Jezusem jak w Rio de Janeiro, tylko trochę mniejszym.
Chuj wie, o czym ty mówisz. Się pytam, czy, te, czy, ten, czy ten szczyt to jest tam, gdzie jest zamek.
Tam jest kościół.
Na pewno bazar.
O to mi chodzi.
To się nazywa totalnie po prostu, ja umiem dbać o kobiety, wiesz?
อันนี้กูใส่ให้เอง
Not for resale tam pisze, wiesz?
Ej, ale ty...
Ej, ale zobaczcie, bo jaka to jest wylęgarnia kontentu, nie? Że zobaczcie jak... Bo tak, pornografia jest dostępna, nie? Każdy może sobie obejrzeć w każdej chwili na pewnych stronach. Natomiast jak to interakcja jest na przykład z prostytutkami influencerów, ile ludzi jest tym zainteresowanych, żeby to obejrzeć. Że ludzie chcą zobaczyć, jak to, jak wygląda rozmowa, jaka cena, jaki cennik. <laughs> Kurwa. Nie wiadomo, jak to sklasyfikować w ogóle.
Give me.
Nie, kurwa. No.
Natan traci perfumy, koszulkę też już stracił.
I have I have I have Versace. You want Versace?
No, no, sorry, I don't want Versace because I'm not the mafia boss. O kurwa, nie mogę, to jest joke w G T A, w Red Dead.
หอมมากเลยนะ
Natan, pytają się, co z twoją cnotą.
Red...
เออ very good มากเลย ยี่ห้อ
<laughs>
Ja, no bo ja czekam na ślub.
I like I like very good.
Okej, okej. Kurwa, wiesz, że każdy psik to jest kurwa dwadzieścia złotych?
Polska husaria.
Mnie to przeraża, patrz, to jest tak, patrz.
ไม่มีอะไรกินกูจะชงเวย์โปรตีนกิน แล้ว
Nie, ona tu kurwa wbiła, nie, wypierda...